Witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym filmie. Załączony obrazek chyba mówi wszystko za siebie, także wiadomo, że będą dzisiaj testy wentylatorów. Niestety tylko dwóch, nie zdążę na więcej, także będzie druga część tego filmiku. Dzisiaj będą wentylatory Ultra Sleek Vortex dwanaście, czyli ten najnowszy od Prolimatecha. On jest o profilu piętnastu milimetrów, czyli półtora centymetra, jak widzicie, ten cienki. Podstawowe dane. Słuchajcie, P W M, oczywiście to jest wentylator P W M, obroty od czterystu do tysiąca trzystu obrotów na minutę, poziom głośności tylko siedem do siedemnastu decybeli, przepływ powietrza pięćdziesiąt sześć C F M, czteropinowe podłączenie oczywiście, bo jest to wentylator P W M i żywotność, słuchajcie, sto tysięcy godzin pod warunkiem, że nie przekroczymy temperatury trzydziestu pięciu stopni i sześćdziesiąt tysięcy godzin, jeżeli temperatura nie przekroczy sześćdziesięciu stopni. I jego przeciwnikiem będzie również Prolimatech, natomiast jest to Blue Vortex dwanaście, czyli dwunastocentymetrowy również wentylator, ale o standardowym profilu dwadzieścia pięć milimetrów. Ważniejsze informacje. Obroty tysiąc sześćset na maksymalnych obrotach, to jest trzypinowe wejście, także to nie jest wentylator P W M i tysiąc dwieście z takim specjalnym przejściówką. Przepływ powietrza dużo większy, bo siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt siedem C F M A, natomiast pewnie to jest podane przy maksymalnych obrotach i poziom głośności sporo większy, bo dwadzieścia dziewięć i jeden decybela. Także te dwa wentylatory dzisiaj sobie sprawdzimy, a później będziemy testowali sobie Prolimatech Ultra Sleek Vortex dwanaście naprzeciwko dwóm innym bardzo znanym markom, ale to będzie w następnym filmie. Także teraz troszkę wiatru to zrobiłem, ale generalnie zobaczcie, że kartonik jest wyśrodkowany, także jest na środku. Oczywiście powłączam wentylator tutaj na kulerze, na procesorze, tak aby nie robił żadnych zakłóceń, żadnych przeszkód, żeby nie były te odczyty sfałszowane. I będziemy testowali sobie te dwa wentylatory na dwóch różnych szybkościach, które ustawię na płycie głównej w biosie, tak aby te obroty były naj-, jak najbardziej zbliżone do siebie. Zobaczymy, który z nich wygra. Pamiętajcie, że ten, który przepchnie kartonik na stronę przeciwnika, wygrywa. Także zaczynamy nasze testy. Pierwszy test na siedemset obrotów na minutę, oczywiście około siedemset. Także zerknijmy sobie na nasz ekran, na nasz monitor. Także mamy, muszę zerknąć, poczekajcie chwilę, dajcie mi chwilę, dobra. siedemset dwanaście, siedemset dziewięć, bardzo podobne tutaj obroty, inaczej już bliżej mi się nie da zbliżyć. Także zobaczmy sobie teraz. Widać zdecydowanie, że Prolimatech Ultra Sleek Vortex dwanaście przepycha kartonik na stronę Blue Vortexa dwanaście. Tutaj jest zdecydowane jeden zero, zdecydowane jeden zero dla Vortexa dwanaście. Teraz podkręcimy sobie obroty, postaram się ustawić na około tysiąc dwieście, być może nawet tysiąc trzysta, maksymalne zrobimy, czyli postaram się ustawić na tysiąc trzysta, około tysiąc trzysta oczywiście. Naprawdę jest to dość ciężko i pracochłonne, żeby poustawiać te obroty idealnie, nawet używając tutaj tego programu wbudowanego w płytę. Także ustawimy sobie na tysiąc trzysta i zobaczymy, jak tutaj sprawa będzie wyglądała. Obroty około tysiąc trzysta na minutę.
I znowu tutaj widać zdecydowaną tak naprawdę przewagę Ultra Sleek Vortexa dwanaście. Przepychałem kartonik na stronę Blue Vortexa. Zobaczmy sobie oczywiście na obroty. No już teraz to widzicie. Także bardzo podobne. tysiąc dwieście osiemdziesiąt tam bodajże było. Czyli dwa zero dla Ultra Sleek Vortex dwanaście. Na dzisiaj to tyle. Jak mówię, czas mnie goni, nie będę w stanie zrobić dłuższego wideo. Będzie druga część z innymi wentylatorami, również markowymi. Zobaczymy, jak tutaj Ultra Sleek Vortex dwanaście wypadnie na tle innych konkurencyjnych brandów. Tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam i do kolejnego razu.